Ty idź do domu i nie dyktuj innym, co mają robić.
No.
Idź do domu i nie dyktuj innym, co mają robić.
Antoś dostał ciecki i zaczyna się pchać.
Antoś się obudził, rozbudził się.
Odpuściło mu upojenie alkoholowe i zaczyna pchać się w kierunku wieńca.
Antoś, patrzę, czy tu nie ma jakiegoś bandziorka. Bo oni się skupili tam.
No proszę państwa, nie pchać się na wieniec, bo go rozdepczecie.
Panowie policjanci, no wyście odsuńcie Macierewicz, bo on coś tu wcale będzie pchany.
Tak bardzo, bardzo proszę trochę uważności.
Przecież możecie odsunąć o 2 metry.
No jak nie macie siły, to ja wam mogę pomóc go przepchnąć tam, gdzie jego miejsce.
Tak, jak policjanci mają siły, to my to zrobimy.
No nie, no pan się na mnie popatrzył, się troszeczkę ode mnie odsunąć, tak?
No nie, no nie. Zdecydowanie. I proszę mnie tutaj nie odpychać, bo ja stoję tutaj.
Jak się lumpy pisowskie pchają, no.
No jak to nie?
Problem, że gdzieś tam moja broń jest i już jest, nie?
Jak to nie?
O, już tu się już się tutaj gromadzą.
No jeszcze czai.
Teraz pan mnie tutaj
Weźcie, bo oni tutaj już jeden za drugim
Twoja wina.
drugi raz nie pan mi tu wmawiać
już stoi.
Ale co panu Ja nie miałem z tym nic
nikogo. Nie!
Czterech już się tam zgromadziło, żeby zaatakować.
wspólnego.
Zaraz przepchną tego kolegę.
My wieńca nie pilnujemy, my pilnujemy was i stronę. Nas wieniec nie interesuje, proszę pana.
Wie pan, to w takim razie ja muszę tam iść.
Gdzie?
Tam.
O, Macierewicz,
No bo wieniec mnie interesuje.
No to pan pilnuje sobie.
No to pilnuję.
Macierewicz tylko o krok. O krok od wieńca jest, patrz, Macierewicz tylko zaznaczy ten wieniec.
Ale
Patrz, Macierewicz go daj ten wieniec, przesuniemy go tu.
Nie.
Co?
No, on cały bawie spycha tych policjantów.
Ale pan napiera na człowieka. Ja tutaj stoję w tym miejscu, pan na mnie cały czas.
Dowódco, tutaj wsparcie jest potrzebne, bo policjant jest sam.
Pan stoi tam, gdzie pan stoi, a tu stoi człowiek.
Tutaj wsparcie jest potrzebne, bo policjant jest sam, a jest 5 ludzi.
To jest legalny. Nie ma potrzeby przepychać się, pchać się na policjanta. Policjant stoi tutaj w miejscu.
Bo już się cała tam ta banda zgromadziła, więc żeby zaatakować.
No i dobrze, niech się zgromadziła.
Ale stójcie tutaj, bo oni z drugiej strony mają zaatakować.
Pan się wylegitymuje, jak pan się
To będziemy bronić pana.
Tak.
nazywa?
A nie da sobie pan rady?
Jest pan w trakcie
Nie, nie musicie.
A my wszystkie osoby znamy.
interwencji, czynności służbowych,
Wie pan, w grudniu przewrócili 14.
Ale znowu w grudniu, a dziś jest luty.
Tak, tak, ale w grudniu 14 policjantów stało, a Macierewicz mnie przewrócił z tą swoją bandą
Nieprawda.
Nie napiera.
i oblał mnie, a 14 policjantów stało.
Napiera, mamy to nagrywane.
Antoś, nie kop wieńca, bydlaku ty.
Mało tego, jeszcze siłą mnie trzymali.
A teraz ja mogę?
Padluchu.
Nie, teraz ja,
Ale ja to słyszałem już.
I tak to zostanie ustalone.
tak, no i dobrze, to i usłyszycie się,
A za miesiąc będzie to samo.
I tak to zostanie ustalone.
tak.
I tak to zostanie ustalone i tak.
To dlaczego mnie nie ratowaliście w grudniu?
Bo to po prostu jest bezczelne.
Nieprawda.
To jest bezczelne po prostu zachowanie.
Nie, właśnie prawda.
Ale jakie bezczelne zachowanie?
14 policjantów stało biednie za plecami Macierewicza i nic Nie robić.
No, napierał na chorego człowieka. Napierał, to jest nagrane. Napierał, to jest nagrane.
A on mnie oblewał tak.
Napierał, jest nagrane.
A rano to było czy wieczorem?
Wieczorem właśnie o pierwszej w nocy.
Nagrane.
O, to mnie nie było.
Ale kto tu się pcha? Kto tu się pcha?
Nie, dokładnie było
Bydło się pcha pisowskie.
Nie rozmawiać, tak?
10 minut po północy dokładnie było.
Czyli w nocy.
Nie.
Jak tak można po prostu
Macierewicz zawsze przyjeżdża, jak zbijają ten płot, bo wtedy ma wolne dojście z każdej strony.
swój kraj atakować w mundurze?
Tak to tutaj te płoty ograniczają. A jak zginą płot, to Macierewicz o 12 w nocy przyjeżdża i z każdej strony może atakować.
A to pan Grzegorz mówi, że na każdym tym jest, to miesiąc.
Mariusz, cholera jasna. Wyjmij telefon, nagrywaj.
Tak, a ty nie wiesz o tym? A ty pierwszy raz jesteś?
Nie. Nie, no nie pierwszy raz. No.
No a ja już jestem dwa lata drugi.
Ja zaraz padnę. 2 lata?
Tak.
Nie, no myślałem, że No niestety, no.
Co tu się dzieje?
Pan to się pcha na policjanta, a policjant wchodzi na wieniec, no niestety.
Policjanci, no to nie ustępuje na Antosia, tylko popchnijcie go w tamtą stronę. Co wy będziecie, na nas się będzie pchali, a Antoś będzie was bezkarnie
To może pan odsunie ten wieniec trochę dalej.
A dlaczego?
spychał na naszą stronę.
On ma to stać.
No zaraz spadnę na niego.
No to bydle tu nie ma prawa pchać, a nie wieniec ma odejść.
Dlaczego policjanci tak tolerujecie jak ten, a Macierewicz was spycha, a wy ustępujecie?
Mariusz!
Tylko są kłopoty. 20 minut temu było coś. Tak mówiłem.
Mariusz!
No ja rozumiem. Patrz, mrozu jeszcze nie ma, jeszcze nie zamarznięte. O, Macierewicz tylko zdecyduje, ile jeszcze mu zostało do wieńca? Miarkę Macierewicz, trzeba było z miarką przyjść. Wy chociaż dostajecie jakieś za nocną zmianę dodatki?
Tak.
Jak to nie?
Państwo nie płaci.
Jak to nie?
Zero.
Przecież reklamy w internecie są, że...
Jest tylko pensja, nic więcej.
Nie, reklamy w internecie są, że początkujący policjant dostaje 10 tysięcy na wejście.
Pan nie wierzy we wszystko, co pan widzi w internecie.
A wierzy pan wszystko, co w internecie pan czyta?
Nie, to jest reklama dla policjantów, żeby się zgłaszali do pracy do policji.
Telewizja też sugeruje przestać oglądać.
To, że dostaje policjant na wejście 10 tysięcy, to mniej pretensje do policji, bo to reklamuje policja, a nie ja. I nie internet, to policja daje reklamy.
Ktoś oszukał. Ktoś coś oszukuje tutaj.
No nie. To policja daje taką reklamę.
Pan powie mojej żonie, to nie uwierzy.
No właśnie, bo policja...
Ale jak gorzej jak uwierzy.
A bo uwierzy. Gorzej jak uwierzy.
Dzięki za pasę,
W
To wszystko wyda w
dzięki
internet, tak właśnie,
jeden dzień.
elegancko.
będziecie rozliczać tych 10 tysięcy.
No, rozliczy mnie właśnie, no.
No, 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 właśnie.
Weźmie kartę, wyda wszystko i już.
Proszę państwa, bo zaraz fizyka zrobi swoje, ja na ten wieniec upadnę, tak?
Gdzie te 10 tysięcy?
Mogę pana wesprzeć.
Nie pytam się. Na 10
Nie, dziękuję bardzo.
Ja?
No tak, no żona
Absolutnie, ja mam żonę.
Albo się możemy miejscami zamienić, to tam
cię ostawi, bo zostaje 10
A, że ja, tak?
poprzepycham się z Antosiem chętnie.
tysięcy, tak, 10 tysięcy, aż będziesz przynosić 3.
Policjanci takich złych rzeczy nie robią.
Nie, to no, to jest autentyczna reklama policji w internecie, że operują początkowymi policjantami.
Pan pokaże, panie Grzegorzu, ja chcę zobaczyć ją. Bo ja nie widziałem jej.
Słuchaj, to nie, to w internet to internetu nie zjadłem.
Panie oficerze, tutaj się trzech ludzi pcha na jednego funkcjonariusza i za chwilę mi zgniecie
Nie ma, bo nie tysięcy, to
Ale w internecie są takie reklamy.
wieniec.
Początkujący policjant dostać 10 tysięcy.
Nie, ten wieniec ma tu stać. Tu go postawiłem.
Naród przewróci na ten wieniec, nadzieje się na ten drzewiec i tak będzie finał.
No to słuchaj, to nie wierz tylko tym reklamom, to policja daje takie reklamy.
Będziecie za to odpowiadać wszyscy tutaj. I tyle.
To nie ja te reklamuję, to policja te reklamy daje.
No tak, ale to jest bez sensu, bo po prostu naród nadzieję na drzewiec
Na stronie policyjnej?
Ten policjant trzech ludzi nie utrzyma.
i będą to będziecie za to odpowiadać.
Ja to w YouTubie widziałem.
No ja powiem, że to była ich decyzja.
A, w YouTubie.
No.
To youtuberzy to kłamią.
Potwierdzę wszystko.
Słuchaj, dlaczego mówisz, że kłamią?
Decyzję wyszłem swoich.
To jest reklama dana przez policję.
Ja nie wierzę nikomu.
YouTube z własnej inicjatywy tego nie podaje, tylko na polecenie policji.
Proszę pana, grzecznie pana proszę, żeby pan nie świecił po oczach, dobrze?
Ale my nagrywamy,
Ale świeci mi pan po oczach, rozumie to pan czy nie?
Nie świeci na oczy pan. No ten pan nagrywa?
Dziękuję bardzo.
Nie wygląda jak kamera.
To jak policjanci mówili, że mają 12 tysięcy wakatów, a do mnie do domu przyszło dwóch policjantów z jednym listem.
Oni tam będą w stanie czy coś podejmą decyzję, bo to bez sensu.
Z jednym listem przyszło, a policja miała 12 tysięcy wakatów. <laughs> Można kłamać, nie?
To
Z jednym listem przychodzi do mnie do domu dwóch policjantów, a ma 12 tysięcy wakatów. I było na to.
bo to był patrol policyjny.
Mało tego. Nie, to nie był pan.
Nie?
Specjalnie z komendy byli, bo to po cywilnemu przyszło.
A, po cywilnemu.
To po cywilnemu. Jakieś gówniarze takie. Wypędziłem, to uciekali po schodach. Bo powiedziałem do nich wynocha, bo z listem jednym powiedziałem mi, jak to 12 tysięcy wakatów, a was dwóch tu z jednym listem przychodzi?
Do skrzynki pewnie
Nie, oni do mnie przyszli do mieszkania.
Ale już później.
Nie, przyszli specjalnie. Wygoniłem, żeby przez pocztę mi to przysłali i uciekli.
I przysłali?
I przysłali przez pocztę. To po cholerę dwóch policjantów przychodziło.
To pewnie była tańsza poczta.
Nie, przysłali ich specjalnie. Zawsze korespondencję z sądu i z policji dostaję listownie, a nie przychodzą do domu. A w tym wypadku przyszło dwóch policjantów. A jeszcze bezczelnie kłamali, że mają 12 tysięcy wakatów. Tu na tym placu Legii też wtedy było te 12 tysięcy, a na tym placu legitymowało
A to jak cię kopnę za chwilę, to odczepi się od tego wieńca.
12 policjantów legitymowało, a policja mówiła, że
Bydlaku ty.
Nagraj go, nagraj go.
12 tysięcy wakatów. A 12 policjantów nie legitymowało.
A wchodził pan na strony policyjnej? To rzeczywiście jest tak tyle? 12? Brakuje? Tysięcy?
Nie, teraz już mniej, ale jeszcze rok temu mówili, że mają 12 tysięcy wakatów. To policja ogłaszała to.
A pan sobie wchodził na stronę i potwierdzał?
Nagraj go,
Coś musiałem zmajstrować w poprzednim wcieleniu.
Ja nie muszę na stronę policji chodzić, to policja to reklamowała w internecie i w telewizji.
No ale teraz czy pan wchodzi?
Teraz nie, teraz już mniej wakatów jest. Bo jak zareklamowali, że 10 tysięcy dają podatkowemu policjantowi, to mają zupełnie.
Brzydki Antoś jesteś. Te twoje oczka coś szaleństwem śmierdzą.
No to idź do miej pretensje do rzecznika prasowego.
Panie, nie opiera się pan o funkcjonariuszu, nie opiera pan się o
Nie no, ja zaraz na ten wieniec upadnę, nie? Bo to...
A rzecznik prasowy policji to
Nie no, stoję koło mojego wieńca i ani kroka więcej.
A mogę pana grzecznie prosić, jak panu zależy na tym wieńcu, żeby go troszkę do
Ja prywatnie, ale nie opiera się pan o funkcjonariusza.
Nie, funkcjonariusz się o mnie opiera, nie ja o niego.
tyłu wziąć, bo ja...
Nie opiera się pan.
wielokrotnie rzecznika.
Nie, pan Macierewicz z kolegami napiera na funkcjonariusza i funkcjonariusz wlazł na mnie.
Nie, rzecznik prasowy policji najbardziej kłamliwa kanalia.
Zależy panu na tym wieńcu, tak?
No totalnie
To proszę go przesunąć troszkę.
Znaczy generalnie zależy mi na tym, żeby Tuman Macierewicz go nie zniszczył.
kłamie. Słuchaj, jak pamiętasz ta
No to dlatego pana proszę, żeby go przesunąć, tak?
Ale to chodzi o to, że on ma stać w tym miejscu, w którym stoi, a nie gdzieś tam w
Bo... Ale...
policji, pamiętałeś tę sprawę?
placu.
No.
No, to wiesz, jak rzecznik prasowy bezczelnie kłamał, że on był skuty kajdan, mało tego.
No.
Dwa zespoły policjantów go rewidowały i na nich nie znaleźli u niego broni.
A miał, to na telefonu.
A miał! Potem mówili, że był skuty kajdankami, a on nie był skuty kajdankami. Dwóch policjantów siedziało na przednim siedzeniu, a on wyjął karabin i strzelił im obu w głowę. A rzekomo miał być skuty kajdankami.
Paweł, nagrywasz?
I to jeszcze z tyłu.
Ale
Jak z tyłu kajdankami wyjął piłkę i dwóch policjantów.
ale są takie osoby, które potrafią szybko otworzyć.
Tak? Nie. A tamten miał być...
Ale są takie osoby, czy nie?
Dobra, ale tam rzecznik prasowy policji twierdził, że on był... Dwa zespoły policjantów przesłuchiwało go, nie znaleźli u niego żadnej broni.
Cały czas banda pijanych pisowców napiera na funkcjonariusza, który oddziela
Później posadzili go na przednim siedzeniu, nie skuli go, a bezczelnie kłamali.
Skuty, a wyciąga piłkę, strzela do obu policjantów.
ich od naszego wieńca.
Tragedia.
Później się okazało, że w ogóle nie wyskoczył, bo obaj policjanci mieli kajdanki przy sobie, przy zastrzeleniu.
Tragedia.
No, łgał ten rzecznik prasowy policji łgał.
Dobre 2 godziny trwa już tu przepychanka pod pomnikiem
Wymał.
Oddał.
ofiar katyńskich.
Oddał?
Co?
Transparenty?
Jakie książki?
Rano.
Jaki oddał? To nie zniszczył.
Antoś nie ustaje
No pytam się właśnie, czy oddał, czy nie.
w wysiłkach, żeby zniszczyć wieniec obywatelski.
Nie, nie oddał. Zniszczył i podarł, a policja, a 20 policjantów go, jak chciałem zatrzymać, nic nie oddał, wszystko podarł, że zniszczył.
Ale w ogóle nic nie oddał? Teraz jest zmiana.
Nic nie oddał żadnych Od razu poszedłem na komendę policji złożyć na niego skargę.
Zniszczył mienie. Na Wilczej?
Tak, na Wilczą od razu pojechałem.
Tam dobre chłopaki są.
Nie wiem, czy są dobre, bo wiesz co zrobili na czterech bandytów na komendzie, pobiło mnie tak, że połamali mi żebra, nazwało mnie chujem.
No, będzie pan miał spokój.
Tak, na Wilczej pobiło mnie tak, że połamali mi żebra, nazwali chujem, tylko dlatego, że zarzuciłem kłamstwo policyjnej kreaturze, bo oskarżyła mnie, że na tym placu w obecności 30 policjantów zabiłem człowieka, ale żaden z 30 policjantów nie zatrzymał. Mało tego, nie było trupa. A policjantka zarzuciła mnie, że ja to zrobiłem, nie?
No, to proszę podziękować wszystkim.
Ja zarzuciłem jej kłamstwo, to ona wezwała czterech zbirów i pobiło mnie tak, że połamali mi żebra.
Jak się skończyło?
Co? Złożyłem skargę do prokuratury, to wiesz co prokurator, że ja to sobie wszystko wymyśliłem, że ja się sam pobiłem, sam się nazwałem chujem i sam złamałem się.
Ale obdukcja była?
Tak, tak, była obdukcja, było wszystko.
Ślady były?
A prokurator bezczelnie łgał ordynami bronił policjantów, że ja się sam pobiłem, sam sobie złamałem żebra, sam nazwałem się chujem.
Antoś, przestań się pchać!
Możliwe, to jest wszystko w papierach.
Ja niech chce mi się wierzyć w to po prostu.
No właśnie.
To nie twój wieniec, to nie twoje miejsce. Twoje miejsce są tam za rogiem, tam sobie szprajuj.
Paweł, nagrywasz tego człowieka?
Ty, bo to leci, jest.
Co?
Słuchaj, bo to leci tutaj wszystko.
Trzymaj.
Ale pan teraz na mnie też nie napiera, dobrze?
Dobra, no dokładnie.
Bo ja już...
Nie, to pan na mnie napiera.
No weź się Macierewicz.
No tak, pana pcha Antoś, a Jana musiał
No to... Ej, no weź się
No właśnie, dlatego...
usuwać, bo pan się daje przesunąć.
przesuń.
Ja stoję w miejscu po
Ja pana nie pcham, odwrotnie.
No Macierewicz
prostu, tak?
Dokładnie.
napiera na policjanta, a ten cały czas się cofa, no.
Najpierw Macierewicz wyspał się na plecach policjanta, a policjant na się
Nam to się 3 metry przesunął w ciągu ostatnich pół godziny. I to jest okej, tak?
Ale co jest okej?
Że to bydle chce zniszczyć mu wieniec.
Mam wrażenie, że tu nic nie jest okej.
Dokładnie.
No, to tylko moje zdanie.
O bydlęciu mówię.
Dlaczego nie możecie odsunąć Macierewicza? On coraz bardziej się tu pcha.
A nie, ręce niżej, niżej ręce.
Mecz! Mecz, dobra, nie będziesz mówił nic, co z rękami ma robić. Przed chwilą, pół godziny stał metr dalej, teraz już metr bliżej stoi.
Dobra, proszę państwa, ja nie mogę oddychać. Może pan ten wieniec, jak panu tak zależy, trochę przesunąć do tyłu?
Nie!
Nie, Antosia pan przesunie.
Dlaczego nie możesz przesunąć Macierewicza?
To on się tu pcha. Ja tu stoję.
Ja tu stałem od południa, a Macierewicz przed chwilą, 2 godziny temu przyjechał. I napiera się, a ty się cały czas cofasz.
To nad człowiek? Ibermensch? W dupie mam jego
Dobrze, proszę pana, nie krzyczy mi pana tuchem, dobrze?
Dobrze.
Popnij Macierewicza, nie bój się.
Ale pan też nie napiera, dobrze?
Artykuł 105.
Nie, ja stoję w miejscu, proszę pana.
Spokojnie, niech pan nie napiera.
I widzi pan?
No już widzę, że pan cały czas widzę pan, cały czas widzę pan się napiera na policjanta, tak?
No bo jestem pchany. Tak, bo jestem pchany przez tego policjanta.
To nie na policjanta.
Ale dobra, weźmie pan te rączki stąd ode mnie, dobrze?
Tak.
Niech pan weźmie te ręce.
To nie on napiera na policjanta, ale Macierewicz pcha się na policjantów. Wy Macierewicza nie zatrzymujecie, tylko do nas macie pretensje.
Teraz?
W tej chwili nie.
Posła można za... Artykuł 105 ustęp 5 mówi, posła można zatrzymać skrzywdzonego na gorącym uczynku przestępstwa i wykroczenia. A wy policjanci nawet o tym nie wiecie.
Trzeba jeszcze doczytać, co tam jest.
Wszystko jest napisane.
Nie pchaj się na mnie.
Wy stójcie twarzami w tamtą stronę.
Dobrze, stoimy, dziękujemy za troskę.
Ale słuchaj, nie dziękuj mi, tylko pilnuj, żeby ty tam nas nie zaatakował.
No to mamy nie być. No to nie będę dziękował, no.
No to nie dziękuj.
Nie pchaj się, bydlaku!
Razu nie dziękowałeś, jak 14 policjantów stało biernie.
Dziękuję. To słyszeliśmy.
No i dobrze. Szkoda, że wtedy nie reagowaliście. Słyszeliście, nie reagowaliście.
Właśnie policjanci reagowali.
Nie reagowali właśnie.
Panowie, bo ja już tutaj...
Stali biernie i się osłaniali Macierewicza.
No to ma pan przed sobą pchacza, to z nim pan rozmawia.
Osłaniali, że mu nóż.
A mnie jest trudno przesunąć, to jest prawda.
Bo teraz żarty robi.
No nie zaprzeczę.
Była taka już propozycja, ale spotkała się.
To nasz prywatny wieniec jest kupiony za prywatne pieniądze.
W lecie Macierewicz, ten Kaczyński chwytał ten wieniec, uciekał z nim, ukradł go, uciekał do swojej limuzyny, a sześciu policjantów osłaniało go, żeby nikt temu złodziejowi tego wieńca nie zabrał.
Nie pchać się na mnie.
Proszę pana, teraz to ja się pcham, tak?
No pan się pcha.
Bo nie mogę oddychać.
Bo tamten się na pana wpycha, to...
Panowie, nie przepychamy się, nie przepychamy się na funkcjonariuszy.
Nie!
Proszę nie na...
To proszę się zwrócić do tamtej bandy, która się pcha na nas.
Policjanci, dlaczego nie zatrzymujecie tych bandy? Pchają się na nas, tylko cały czas ustępujecie.
Nie napieramy na policjantów, panowie.
Nie wchodzi.
Zachowujmy się, tak?
Już 1,5 metra w tą stronę jest przesunięte.
Nie wiem, dlaczego ten człowiek pcha się na nas bezczelnie. Ten oto człowiek, który jest nagrywany w tym momencie naszego kolegę. O, ten człowiek nagrywam. No to jest nagrywane, wszystko będzie pokazane tak, że ten człowiek po prostu bezczelnie napiera swoich i kłamliwie przedstawia swoją narrację.
Dlaczego tak bezczelnie kłamiesz, jak to ty napierasz?
Bezczelny kłamczuchu.
Ja stoję przy swoim wieńcu postawionym tutaj o 6 rano i będę tu stał.
To stój, ale ktoś ci przeszkadza?
Tak przeszkadza mnie to bydło, które się na mnie pcha.
A gdzie widzisz bydło?
Ciebie widzę.
O mnie mówisz, że jestem bydło?
Tak?
Ty już wpadłeś w hipotermię, czy co?
Nie.
Policjanci, wy nie ustępujcie Macierewicz tej bandzie, tylko zaprzyjcie się, żeby się nie mógł przesuwać.
Nie, no policjanci celowo postawili tu jednego funkcjonariusza, żeby umożliwić Antoniemu przepchanie nas.
Dojście tutaj. Jeden
To jest celowa robota.
W oczy, rozumie pan? Ale czy pan rozumie bardzo, bo do pana mówię, niech pan nie świeci policjantowi w oczy.
Niech się pan nie martwi, ja już to powiedziałem, nie będzie tego robił.
Dobrze, dziękuję panu.
Nie będzie. Bardzo proszę, nie róbcie tego.
Panie pośle, mam takie pytanie. Nie przeszkadza panu, że tam te osoby na pana napierają? Bo to widać. Nie przeszkadza, tak?
Nie, przepraszam.
Pan poseł to lubi.
Przepraszam, tak?
Nie, proszę pana, nie, proszę pana, ja blokuję jakiekolwiek napieranie.
Tak.
Może pan zobaczyć. Mam nogi postawione do przodu po to, żeby nie było.
Tutaj policjant
A właśnie pan policjant przede mną jęczy z bólu.
Blokuję, żeby nie był przepychany.
Będzie nagrywał.
Napychana.
Ja nie dyskutuję naprawdę, bo szkoda tej naszej nacji.
W wolnym kraju.
Dokładnie, dlatego ja nie mówię do pana.
A bardzo panu współczuję, ale nie mogę się cofnąć.
Napierał tutaj na policjanta.
Ja stoję, jestem ściśnięty z jednej, z drugiej strony.
Ale jak z jednej strony? Może pan się cofnąć. Może pan się cofnąć pół kroku do tyłu.
Tu pan może wyjść,
Ale kto ma się cofnąć?
Tamten człowiek.
Tu pana
Ale pan tutaj wszedł teraz, tak? To nie wiem, czegoś nie rozumie. Niech pan się teraz cofnie pół kroku do tyłu i tyle, tak?
A to jak on się cofnie pół kroku, to ja też się cofnę pół kroku.
A on się nie cofnie, bo on tu stał. I ma prawo tu stać.
Ja proszę teraz pana.
Ja też się cofnę pół kroku.
Ja się teraz proszę pana, żeby pan się cofnął delikatnie do tyłu.
To niech pan poprosi też tego człowieka, który się bezczelnie pcha, tamten człowiek.
Chyba z przodu pana pchają teraz.
No właśnie, pan
Nie wiem. Nie wiem.
Napierani.
Jak to nie
Jakie z tego brzydkie dzieci będą, to nie ma pojęcia.
Się wszyscy naraz.
Nie, ja się nie pcham, proszę pana, ja stoję w miejscu. Wręcz jestem spychany.
Ta bliskość ludzka właśnie, to o to chodzi w życiu, nie?
Co ciepło.
Ten człowiek cały czas się na nas pcha. A my tutaj po prostu pokojowo wyrażamy nasze...
Nie
A wy pokojowo się pchacie na mnie.
Dlaczego co miesiąc musi być tak samo?
Pchasz się na nas
I pan tu nie stał, i pan tu nie
Tak, pan tu nie stał, pan tu nie stał.
i pan właśnie nie stał. Dokładnie.
Ten pan tu stoi od 6 rano, a tu przyjechałeś przed
Pan się bezczelnie pcha, ten człowiek, który nazwał nas bydłem,
Nie łżyj,
Najgorsze jest to, że muszę do toalety.
plugawie.
nie łżyj,
Nie teraz.
No ale już nie wyjdę.
skunksie.
No właśnie, jak z takim człowiekiem rozmawiać?
A z tobą nikt nie chce rozmawiać, skunksie.
Stary a głupi, wiesz? Stary a głupi po prostu. Stary głupek.
Nie zamienię się z tobą na rozumy.
Stary głupek jesteś.
Panie, trochę kultury, tak?
A jaką nazwę człowieka, który mówi na mnie jestem bydłem, no?
Ale obie strony, zachowuje się pan, tak? Zachowuje się pan.
A ja się zachowuję. A to niech pan w ogóle zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje wokół pana? Czy pan myśli jednopłaszczyznowo tylko?
Ten odezwał się ten, co myśli w wielu płaszczyznach.
No to lepiej czasami przemilczeć coś.
To samo właśnie to powinien pan do tego się zastosować.
Ale ja mówię do pana, tak?
To, co pana na kursie uczą, to powinien pan wdrażać w życie, prawda? Większość policjantów umie zachować się wzorowo, a pan musi się tak zachowywać.
Panie pośle,
Antoś, przestań się pchać!
panie pośle, długo to jeszcze będzie trwało.
Tam jest bandyta, który atakuje posła Macierewicza, który atakuje
Ja już też nie wytrzymam fizycznie po prostu.
Znaczy, wie pan, muszę zrobić to, co muszę zrobić.
osobę dla Polski, kawalera Orderu
Rozumiem. Ja szanuję każdą wartość.
Nie zmieniam tego nigdy.
Wyczucia po prostu, kto jest po złej stronie.
Od momentu, kiedy widziałem to, jak ten samolot wybuchł.
Działa przeciwko interesowi Polski.
Cały miesiąc mają
A byłem tam.
Ci okłamani
I spierdzieliłeś jak tchórz. Jak zając spod krzaka.
A wy tego Na tym polega problem.
Antoś.
Ja nikogo nie bronię, panie pośle.
Broni pan. Niestety pan broni. Bardzo mi przykro.
Zamiast organizować akcję ratunkową, to tyś uciekł.
Pan nie wie, co jest napisane na tym? Pan nie wie?
Szczerze nie interesowałem się tym.
Naprawdę?
Prawda jest napisana, Antoś. Sama prawda całą dobę.
Czyli to jest tekst oskarżający prezydenta.
Panie pośle, ja chcę tylko, żeby nie doszło, żeby ktoś krzywdę. Przepraszam, że przerwałem.
W porządku, niech pan robi, co pan chce, tylko niech pan posłucha. Żeby pan wiedział, co pan robi.
No.
Broni pan ludzi, którzy działają razem z Putinem, którzy działają przeciwko Polsce, przeciwko prezydentowi Kaczyńskiemu.
To są oszczerstwa, Antoś.
Zostali zamordowani.
To są oszczerstwa, Antoś. Z Putinem działasz ty i twój kumpel Kaczyński.
Więc pan jest dla mnie miły.
Musimy jakoś tutaj się tak trochę...
W tamtą stronę. To już jest...
Prowadziłem policję,
Ja nie mogę, to jest moje miejsce, proszę pana. Ja tu postawiłem wieniec i on ma tu stać.
Policjant musi stamtąd wyjść.
Bo już nie wytrzymuję tutaj. Nie, momencik, momencik, trzymajmy. Trzymajmy.
Weźcie tu trzech policjantów, stawcie, bo tu jest pięć policjantów, a tutaj jeden stoi.
Trzymajmy.
Oddaj mi pan kabel.
O, Macierewicz znów mierzy.
Już.
Ile jeszcze mu zostało? O, znów mierzysz. Zjeżdżaj stąd. Macierewicz dziś już spadł. Dziś już spadł. O, znów mierzy
Nie wyjdzie tutaj, ciężko będzie. Ciężko, bo... Poczekaj, poczekaj, bo to nie przytrzymamy. Musi trzymać.
Dobra, postaw go tam! Grzesiek, postaw go na ścianie!
Przewrócisz się pan.
Na ścianie go postaw!
Dobra, ale przewróci się pan.
Grzesiek, postaw go na ścianie!
Macierewicz
Przewróci się pan.
Płata na byka. Czarna płyty, płachta na byka.
Grzesiek, postaw go, kurwa!
Panie Grzegorzu, słucha pan kolegi, bo krzyż został do Nie postawię do komentarza.
Tak. Zobacz, tu policjanta nie ma Macierewicza, obok siebie stoi.
Nie pchaj się, Antoś, bydlaku, ty! Nie lubię cię aż tyle, żeby to... Na mnie się wpychał.
Słuchaj, nie martw się, o siebie, o siebie się martw. Winny tego, a tutaj o stolki się martwi.
Dobra. Panowie, prosimy o to zachowanie zgodnie z przepisami prawa.
Znaczy,
Jakby pan ewentualnie mógł, to bym tutaj zachował tą izolację między panami.
no to proszę przesunąć pana Macierewicza w tamtą stronę.
Panowie,
Ja już zostałem zepchnięty o 2 metry.
Stoi pięciu policjantów, a tutaj żadnego nie ma.
Tam
Prosimy się nie pchać, panowie. Nie ma to żadnego celu, prosimy się nie pchać do policjantów.
Pięciu policjantów za policjantem, a Macierewicz Macierewiczem, a tym nie ma żadnego.
Prosimy bardzo. Panowie, prosimy o zachowanie zgodnie z przepisami. Prosimy się nie pchać. Panowie.
Oni się nie pchają teraz.
Nie proście, tylko weź.
Panowie.